Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonienkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonienkiej trzej ptaszkowie śpiewają.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zespół Nasi przed Państwem dzisiaj zapewnia oprawę artystyczną dzisiejszego wydarzenia. Spotykamy się na kolejnej edycji Narodowego Czytania, które zostało zainicjowane już w 2012 roku przez parę prezydencką. Podczas tej tegorocznej odsłony Narodowego Czytania wspólnie będziemy czytać poezję Jana Kochanowskiego.
Szanowni Państwo, dzisiaj wracamy do XVI wieku. Bardzo się cieszę, że dzisiaj będziemy czytać Jana Kochanowskiego, jednego, pierwszego z wielkich naszych wieszczy. Także dzisiaj posłuchamy fraszek i trenów, i pieśni, i też Jan Kochanowski tak naprawdę jest używany w czasach bieżących. Przypomina słynną pieśń Czego chcesz od nas, Panie. Także jak ktoś nie wie, to też jest Jana Kochanowskiego. Także bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj czytać i delektować się wspaniałymi strofami i wierszy, trenów, fraszek Jana Kochanowskiego. Dziękuję bardzo.
Ponieważ w tym roku mamy w Krynicy szczególną edycję, bo 10. edycję, a Jan Kochanowski bardzo cenił życie wspólnie z naturą, był patriotą, wychwalał Polskę, przygotowaliśmy dla Państwa drobny poczęstunek w formie kołaczy, które kojarzą się właśnie z Polską, z tradycją i z kulturą. Zapraszam serdecznie do wspólnego czytania.
Twoim rozkazaniem w brzegach morze stoi, a zamierzony granic przeskoczyć się boi. Rzeki wód nieprzebranych wielką hojność mają, biały dzień, a noc ciemną swoje czasy mają. Rzeki wód nieprzebranych wielką hojność mają, biały dzień, a noc ciemną swoje czasy znają. Zaproszeni panowie, którzy już się gościli, to pan burmistrz Piotr Ryba, pan wiceburmistrz Paweł Maślanka oraz pan Przemysław Gajowski, radny powiatowy. Wspólnie panowie przeczytają pieśń świętojańską o Sobótce. Zapraszam.
Pieśń świętojańska o Sobótce. Gdy słońce raka zagrzewa, a słowik więcej nie śpiewa, Sobótkę jako czas niesie, zapalono w czarnym lesie. Tam goście, tam i domowi sypali się ku ogniowi. Bąki zaraz troje grały, a sady się sprzeciwiały. Siedli wszyscy na murawie, po tym stało sześć par prawie, dziewek jednako ubranych i belicą przepasanych.
Gorące dni nastawają, suche role się padają, polny świercz, co głosu staje, gwałtownemu słońcu łaje. Już mdłe bydło szuka cienia i ciekącego strumienia. I pasterze, chodząc za niem, budzą lasy swoim graniem.
Wsi spokojna, wsi wesoła, który głos Twej chwale zdoła? Kto Twe wczasy, kto pożytki może wspomnieć zaraz wszytki? Człowiek w Twej pieczy uczciwie, bez wszelakiej lichwy żywie, pobożne jego staranie i bezpieczne nabywanie. Inszy się ciągną przy dworze, albo żeglują przez morze, gdzie człowieka wicher pędzi, a śmierć bliżej niż na piędzi.
Nie rzekł jako żyw żaden większej prawdy z wieka, jako kto nazwał Bożym i Grzyckiem człowieka.
Chyba by nie wiedziała, co znaczy twarz blada. I kiedy kto nie grzeczy, Hanno opowiada. Często wzdycha, a rzadko kiedy się roześmieje. Tedy nie wiesz, że przecię moje serce mdleje.
Fraszki nieprzepłacone, wdzięczne fraszki moje, w które je wszytkie kładę tajemnice swoje. Bądź łaskawie fortuna ze mną postępuje, bądź inaczej, czego snać więcej nie najduję.
Aż matka tak rzecze. Śpisz, Janie, czy cię żałość twoja zwykle piecze? Zatym em ciężko westchnął i tak mi się zdało, żem się ocknął.
Wielkie przed Tobą są występy moje, lecz miłosierdzie Twoje przewyższa wszytki złości. Użyj dziś, Panie, nade mną litości.